Witamy. Relaks. Tata wyłożył glinę. Bardzo chyba lubią glinkę jeść. Nawet się nie boją, jestem blisko nich. Dzisiaj smutna sytuacja, bo samochód zabił yy, samicę czaposzkę od pana Andrzeja z Elbląga. Może zaraz pokażę, jak wygląda ślad po tym. Bo oczywiście gołębia zabitego pokazywać nie będziemy, prawda? Zaraz spróbuję przejść. Coś takiego. Jak widać. No niestety nic się nie poradzi. Tak jak co roku samochód zabija coś. Nikt się na to nie poradzi. Jak jest, tak jest. Może coś w gołębniku pokażemy lekko. Będę tam wchodził. Siedzi samiec na jednym. Jeden podłożony. Tata młodych nie wyrzucał. Może jakoś uda się je uratować. Myślę, że jednego to samiec powinien wykarmić na spokojnie. Tylko że są malutkie to. Ale jest ciepło. Będzie dobrze. Jak za gliną szaleją. Trzeba coś nagrać. Filmu wczoraj nie było.
Nie jedzą tą glinę, co?
No zobacz. Może teraz nic już nie zabije.
Co?
Może teraz już nic nie zabije.
No, i to najlepszego gołębia zabił.
No weteran jest najlepszy, chociaż to.
No weteran jest najlepszy, no ale tutaj to mówię, on to specjalnie zrobił. Niektórzy przyhamowują, gołąb schodzi, a on jechał jakiś, nie będę mówił kto i o. No niestety, są i straty. Ciekawe, czy która młode wychowała.
No jednego może wychowa.
Ale tam jest sól dana, dlatego takie, ale przecież daje im gryt. Daje im wszystko, ja nie wiem.
Pod dostatkiem mają.
Coś, wraz im coś brakuje. Witaminy mają, gryty mają, wszystko mają, ja nie wiem.
A patrz jak ten. A masz jeszcze tej gliny, czy już nie masz?
Mam tej gliny sporo.
Aha, myślałem, że to wszystko.
Gorzej jak zachorują o tej gliny.
Dlaczego? No by im to nie pasowało, no to by nie jadły, mi się wydaje.
Się wziąć, wyczyścić ten gołębnik wreszcie chyba dzisiaj. I znowu trzeba szukać teraz samicy. Ech.
Może ktoś będzie miał.
Jasnego szukam. Do targu ma nie być w Garwolinie w sobotę.
Jest ładny samiec za sto pięćdziesiąt złotych. No ale to nie wiemy. Ale to nawet ładny, nie?
Chyba go wezmę.
Myślę, że, że pasuje do niej. Dobra, panowie, wystarczy. Pozdrawiamy.